Dostałem e-mail dzisiaj z zapytaniem, a właściwie z tekstem typu: na webinarze ostatnio pokazywałeś 24 kroki, czy mówiłeś właściwie dużo o 24 krokach, ale nic nie pokazałeś jak dla osoby, która dopiero startuje, która w ogóle nie ma kasy, która chce zacząć robić pierwszy krok w życiu. No właśnie, na ostatnim webinarze nie zdążyłem tego pokazać, czyli pokazałem przykład swojego życia, opowiedziałem wiele historii, przekazałem wiele inspirującej energii, a dzisiaj zacznijmy od jednego kroku. Przejdźmy teraz na mój komputer, pokażę Tobie, od czego ja zacząłem pierwszy krok zmiany w życiu, jak nie miałem kasy, jak nie miałem pomysłu. Gorzej, tak? Nie miałem kasy, nie miałem pomysłu, w którymś momencie nawet nie miałem zdrowia. Czyli w ogóle ktoś mógłby się rozłożyć, powiedzieć, że to już koniec. A co ja wtedy robiłem? Podobnie jak Neo w Matrixie. No właśnie. Przejdźmy teraz na mój komputer, pokażę Tobie na pulpicie, od czego można zacząć. Czyli pierwszy krok dla tych, którzy nie mogą skorzystać ze szkolenia, czy nie chcą, czy nie są gotowi, czy nie mają 600 zł, ale chcieliby zacząć coś robić w danym momencie, ok? Przejdźmy na komputer.
Przechodzimy teraz na pulpit mojego komputera, patrzymy na 24 kroki do wolności finansowej. W ramach programu szkolenia przekazuję pierwszy krok, od czego można zacząć, będąc bez kasy, bez pomysłu, bez konkretnego biznesu. Jaki jest ten pierwszy krok? Pierwszy krok i jednocześnie najbardziej piękny, bo bezpłatny, i ten krok będzie trwał z tobą dni, tygodnie, miesiące, jeżeli nie lata. Tak było w moim życiu, tak przeprogramowałem swoje życie, zaprogramowałem się na sukces. Otóż słuchaj, pierwszy krok to jest będziesz śledził ludzi, będziesz wpisywał na YouTubie hasła typu milionerzy, typu Robert Kiyosaki, facet, który napisał książkę Bogaty, biedny ojciec. O tej książce możesz słyszeć w internecie wśród swoich znajomych. 1/3 moich znajomych, jeżeli nie połowa, ma tą książkę na półce i czytała ją co najmniej raz. Tony Robbins, gość, który jest motywatorem, jednocześnie ma 30 własnych biznesów dookoła świata, tak?
There's only maybe a half dozen, 7, 8 categories that richest man in the graveyard, that's not going to do it. If there's your career,
Czyli inwestuje na 4-7 kontynentach. Po prostu jest to prężny facet, który nie tylko poznał prawa uniwersum, ale przebywał z milionerami, dowiedział się, jak to zrobić, zobaczył, że jest to możliwe.
I'm not a positive thinker.
Twoim zadaniem jest śledzeniem takich ludzi, zobaczenie, przeprogramowanie, wgranie sobie na twardy dysk do podświadomości to, że to wszystko jest możliwe, tak? Wpisywanie fraz w YouTube, pójście do czytelni czy biblioteki, czy zwykłej księgarni i obejrzenie tych książek, tych milionerów, tych sukcesywnych ludzi, którzy opowiadają tą historię, jak byli spłukani, mieli $300, tak jak w którymś momencie ja na koncie, albo dosłownie zero, czy dług, i po 3-4 latach byli milionerami, tak?
I'm driving you.
W Stanach, w Polsce, w innych miejscach. To jest twoje zadanie numer 1. Wpisując milionerzy w Polsce, dzisiaj ta wiedza jest bezpłatnie. Jak ja zaczynałem, to w ogóle Wchodziłem w internet, to były lata, gdzie nie było jeszcze YouTube'a nawet, to było przed 2005 rokiem, a ja chodziłem po internecie i szukałem jak Neo w Matrixie, szukałem jakiegoś zaczepienia, jakby zacząć zarabiać. Ktoś tam znajdzie MLM, ktoś tam znajdzie dropshipping na internecie, ktoś znajdzie jeszcze coś innego. To wszystko będziemy opowiadali na szkoleniu 24 kroki. Czyli właśnie co to jest dropshipping, jak znaleźć właściwe MLM, jak unikać 90% MLM-u. Ktoś dzisiaj do mnie pisał, że z MLM-em to przecież nie zarobię w internecie. Jasne, dlatego ja się z tym zgadzam, dlatego ja MLM-em żadnym się nie zajmuję. Ale jak ja bym się tym zajął, to byłoby to na tyle profesjonalnie, na tyle fajnie, na tyle z energią, ze wszystkim, że rzeczywiście po kilku miesiącach, po 2, 3 latach zarabiałbym kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie. Tak jak ten 30-letni milioner, słuchaj, wpisujesz w YouTubie milionerzy w Polsce i ci pokazuje przykładowo krótki screenplay, krótki film o gościu, który ma 30 lat, jest 30-letnim milionerem i pokazuje jego życie, tutaj wywiad, zwykły chłopak prowadzi z nim wywiad i sobie żartują, o to zawdzięczasz wszystko swojemu ojcu, czy tatusiowi, czy coś tam.
Ty masz 30 lat i taki wielki sukces. No to jest
On to bierze na miękko całkowicie, ego mu nie podbija, bo tak jak mówię, jak jesteś milionerem, czy masz spokój w swoim życiu, to ktoś, że zarzuci ci pewne rzeczy, czy spróbuje cię sprowokować, to po tobie to spływa, bo ty masz 30 baniek na koncie, tak? I ten gość jest całkowicie spokojny, mówi, a tak, tak, zawdzięczam wszystko swojemu tacie, co nie jest prawdą, bo wypracował sobie to sam, tacie zawdzięcza jakiś tam może start, czy jakieś tam właśnie układy w umyśle, w podświadomości, co jest w życiu możliwe, co nie jest możliwe.
odcinków na moim kanale.
Także możesz poznać tych ludzi, możesz zobaczyć ich książkę, jedną książkę kupić za 35 zł, otaczać się tymi książkami, tak? Tutaj możesz zacząć na theswitch.pl, możesz zacząć od czego zacząć rozwój osobisty. Przechodzisz do tej zakładki i masz za darmo wskazówki, od jakich książek ja zacząłem, jakie książki zmieniły moje życie, co jest tak naprawdę super istotnego, tak? I to są wszystko bezpłatne reguły gry. Potęga podświadomości to jest to, od czego zacząłem. Wiedza Huna w praktyce. Książka, która zmieniła moje życie. Bogaty, biedny ojciec w wieku 18, 19, 20 lat sobie studiowałem, jak koleś w Stanach, właśnie ten inwestor, którego większość z Was wszyscy dobrze zna, zaczął kupować tam nieruchomość i tak dalej. Później jego historia okazała się w ogóle nie wiadomo, czy jest nawet prawdziwa. On napisał taką książkę, tak? Ale gość dzisiaj jest znany, na pewno zarabia więcej niż 10, 20 czy 30 tysięcy dolarów miesięcznie. Wszyscy go znają na całym świecie, tak? Samo spełniająca się przepowiednia. Tak samo Tony Robbins jest jednym z najlepszych motywatorów na świecie. Ten gość znowu, który prowadzi z nim wywiad, zna tych wszystkich milionerów i zaprasza ich na wywiady. To są ludzie, którzy się znają. To są ludzie, którzy otaczają się taką energią. Także nie otaczać się ludźmi, którzy narzekają, którzy mówią, że to jest niemożliwe, tylko otaczać się takimi ludźmi, którzy pokazują, jak do tego doszli i biorą cię na przejażdżkę swoim samochodem wartym pół miliona, czy pokazują ci swój dom warty milion, tak? Tutaj akurat sceneria jest w aucie, Fajny facet pokazuje jedno ze swoich aut i tak dalej, bo na tym polega wywiad. Jeden gość jeździ po Polsce i pokazuje fajne auta i tak dalej, ale jestem pewien, że jest wiele innych ciekawych rzeczy, jak ten gość zaczyna, milionerzy jak zaczynają swój dzień, jak się różni jego życie i tak dalej. O tym wszystkim jest właśnie kurs 24 kroki do wolności finansowej, ale pierwszy krok to otaczaj się takimi ludźmi. Dojdź do tych ludzi, tak? Kolejny milioner w Polsce. Ktoś powie na The Switch, że ja pokazuję tylko, gdzie się wyleguję, czy gdzie przebywam w jakiejś scenerii. Ja w różnych częściach świata przebywam w różnych momentach. Tak jak tutaj, wydaje mi się, że to jest wieża w Kuala Lumpur. Pokazuje jeden z milionerów innych Polski, który prowadzi szkolenia, który pokazuje super rzeczy na stronie sukces.pl. Możesz odwiedzić jego filmy, możesz zobaczyć jego motywację, możesz zobaczyć też, jak jest w różnych miejscach. Możesz zobaczyć różne rzeczy, o których mówi, co jest ważne, od czego zacząć, tak? To są pierwsze słowa, to są pierwsze rzeczy, od których zaczynamy. A teraz stop! Jak już zrobiłeś to w swoim życiu, albo wiesz, że to wszystko przyspieszy cię o kolejne dni, miesiące, czy będziesz robił to w trakcie, ale chcesz jakieś ultimatum, chcesz jakiś wyższy goal, szybciej chcesz przejść do tego, żeby to wszystko osiągnąć. Teraz na ten moment ci, którzy bezpłatnie chcą się uczyć i tak dalej, jasno, obserwujcie materiały na The Switch, patrzcie, co jest tutaj w bezpłatne materiały, ćwiczenia praktyczne, rozwojowe materiały, wychodzą nowe artykuły i tak dalej. W ten sposób się czegoś nauczysz, zobaczysz do czego, oprócz tarantuli na Karaibach, zobaczysz, jak się rozwijać w Szczecinie na co dzień, jak cię spotykają przykre informacje i te najlepsze. Jak akcelerować, tak, z ludźmi takimi, jak tutaj osoba na zdjęciu, tak? Super facet notabene, bardzo lubię jego wykłady.
Coś tam, była tam jakaś budowla. Pyta się tego mężczyznę, co on robi.
Lubię go też, bo on opowiada tak jak ja, czyli nie zawsze, nie za dużo wyciągniesz z tego jakiegoś praktycznej reguły, że tak powiem, co sobie wstrzyknąć w żyłę tu i teraz, żeby stać się super bohaterem, tak? Ale dowiesz się, zaczerpniesz energii właśnie, że to jest możliwe, że ktoś to robi, że tym jest, tak? To wszystko zaczerpniesz właśnie od tych ludzi. I teraz stop. Dla tych, którzy mają dosyć, wystarczy mi tego, tyle to by było na dzisiaj, wystarczy. Ty możesz zakończyć to wideo, nie musisz dalej oglądać, tak? Zajmij się tutaj bezpłatnym materiałem, książkami, śledź tych ludzi, odwiedź to wszystko milionerów na YouTubie z Polski, z Tajlandii, ze świata, tych, którzy Polaków żyją w Polsce, tych, którzy żyją bogato w Tajlandii, na Filipinach, w Meksyku, tak jak ja. Tych ludzi śledź, a nie tych, nie swoją babcię, która będzie ci narzekała, ale synuś, jak ty otworzysz pierwszy biznes, tak? Albo jak ty milion chcesz zarobić, albo nie, w Polsce to tyle podatków, czy ZUS jest taki wysoki, tak? Co mnie ZUS obchodzi, jak ja zarabiam 50 czy 100 tysięcy miesięcznie, słuchajcie. Taka jest prawda, ale jak do tego dojść, tak? Jak do tego dojść, słuchaj.
Później dla osób, które są gotowe na kolejny krok, na kolejny etap, na coś bardziej zaawansowanego. Kurs 24 kroki to już jest część komercyjna. Tutaj ja pokazuję kroki w zorganizowany sposób. Wstaję o 6 rano, robię to, to i to. Tego i tego nie robię, tak? Pokazuję to też na filmach. Jest dużo filmów instruktażowych i są dwa kursy w pakiecie. Te kursy, słuchaj, jak pokażę w środku, zajrzymy teraz. Chcesz zajrzeć, co się dzieje w środku tych kursów? Mamy tutaj, słuchaj, dwa katalogi. Dwa katalogi, gdzie pokazywałem część tych katalogów już na otwartym webinarze, od programowania mózgu, umysłu, od tego zaczynamy, jak działa umysł podświadomy i dlaczego on spełnia największą wartość w manifestacji, materializacji w naszym życiu, kasy, zdrowia, stabilności, radości, brak problemów, luz, spokój, dystansu, tak? Jak to wszystko zaprogramować oraz jakie są kroki, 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 dokładnie kroki, tak? Typu jak działa manifestacja i prawo przyciągania. Tu jest cała sekcja na ten temat, gdzie szybko lecimy przez te slajdy, szybko, praktycznie. Ale po tym dowiesz się, jak o prawie manifestacji i przyciągania myśleć, jak manifestować rzeczy szybciej. Dwie pierwsze kroki do technicznej niezależności. Czyli jakie dwa pierwsze kroki, jak przybliżyć się do pasji i pracy, którą kochamy, bo czasami siedzimy w jakiejś zapadłej norze w korporacji, której nawet specjalnie nie lubimy, tak? Jak rozpocząć działanie z wolnością finansową. Ogólnie, ale bardzo technicznie, tak? 4 zasady oszczędzania. Jak powinniśmy oszczędzać, a jak źle oszczędzamy. Ludzie z pensji 3000 oszczędzają 500 zł. Co oni oszczędzą? Na co? Na malucha po 20 latach? Na używanego malucha, tak? Słuchaj, w ten sposób nie zarobisz, nic nie oszczędzisz, tak? Pytania z zajęć ludzi, którzy przeszli już ten kurs. Czym się różnią aktywa i pasywa, czyli podstawy ekonomii. To są bardzo konkretne kroki, mity duchowe w rozwoju duchowym. Jakie mamy mity, jak rozwijasz się duchowo, tak jak ja, dieta, weganizm, wegetarianizm, kto musi być spokojny, kto nie musi być, zdolności parapsychiczne, a przebudzenie. To jest już druga część szkolenia, słuchaj, odnośnie właśnie aur, odnośnie tego, czego nie widać, a co pełni 90% wartości w twoim życiu. Najczęstsze błędy w prawie przyciągania. Dlaczego chcemy coś, przeczytałeś książkę Sekret, a nie materializuje się. Dlaczego tak jest, tak? Najczęstsze błędy. Z myśli kierujemy, a nie z serca. Tych błędów jest więcej, tak? Historie osób, które ja znam, słuchaj, tutaj z Karaibów dziewczyna ważyła ze 100 czy 110 kilo, dzisiaj wygląda w ten sposób, ma małą córeczkę, tak? Notabene, ludzie, którzy przechodzą transformację, tu jest tych techniki afirmacyjne, czyli konkretne kroki. Zobacz, tych kroków jest tutaj nieco więcej niż 24 kroki. Ćwiczeń, które musimy zrobić. Tablica do podświadomości. Wiesz, co to jest tablica do podświadomości? O tym wspominałem na webinarze. To jest to, że Do podświadomości obrazy zapisujemy i zdjęcia pokazujemy. Chcesz mieć Porsche, boom, na ścianę. Fajną partnerkę, boom, na ścianę. Symbol. Symbole pokazujemy sobie, żebyśmy codziennie widzieli, otaczali się tym, jak tymi pięknymi ludźmi z internetu, z książek, z pięknych wywiadów, z pięknych czasopism, żeby wiedzieć, że to jest możliwe. Jak działa podświadomość z przeszłości versus z teraźniejszości? Jak działa podświadomość w ogóle? Jak ktoś tego nie wie, a nie jest, że tak powiem, uzurpatorem rzeczywistości, już zarabia miliony, jest super zdrowy, szczęśliwy, to po części niestety zła wiadomość dla tych ludzi, podążają, 90% ludzi tego typu podąża donikąd, tak? Chcę jedno, osiągam drugie. Chcę miliony, jestem chory i niezadowolony, nie mam forsy. Albo mam forsę, osiągnę forsę, jestem zdrowy i jestem chory i niezadowolony, tak? Mała garstka ludzi jest naprawdę w spokoju, zadowolona i jeszcze ma płynność finansową. O tym jest ten kurs. Do tego ja Was zachęcam każdego dnia. Nie do samego kursu, do odkrycia tych ludzi, do wykonania pierwszego kroku, do obejrzenia materiałów rozwojowych, bezpłatnych webinarów, które mamy tutaj na stronie. Każda z tych zakładek, zobacz, 5 sposobów startu na sukces, 10 faktów mitów rozwoju, 24 kroki do niezależności z przeszłości, tak, 10 niezrealizowanych celów, z czym się je medytacja, możesz darmowy kurs tutaj odebrać w ogóle na naszej stronie i tak dalej. Mam nadzieję, że jest to jakaś motywacja do podjęcia decyzji, że jest coś takiego, że można dojść do tego wszystkiego, co ci piękni faceci, kobiety, które żyją dookoła świata, znam też kobiety piękne, które żyją w Tajlandii, w Indonezji właśnie, super rozwinięte, w płynności finansowej, nawet mając niedużo pieniędzy, są wciąż płynne finansowo, wynajmują jeden, drugi dom za granicą, jedno mieszkanie mają w Polsce. Ja pytam, jak ty to robisz, jak ty nawet nie pracujesz? Takich ludzi też znam, tak? Ludzie, którzy raz tam na jakiś czas organizują jakiś kurs i są wciąż płynni finansowo. To jest niesamowite. O tym jest cały krok do wolności finansowej, jak osiągnąć tą płynność finansową, jak osiągnąć później miliony, większe pieniądze. Tak się rozpoczęła moja historia, tak wyjechałem na Karaiby, tak pierwsze lata w Polsce stwierdziłem, że będę się uczył, będę się programował. Dzisiaj tą wiedzę mogę przekazać w praktyce. Także dla tych, którzy są gotowi na ten krok, ten kurs, sama wartość jego, słuchaj, szkoleń. Szkolenia, zobacz, prowadzimy w symbolicznych cenach typu 1500 zł, tak? Chciałbym, żeby one były dostępne dla każdego. Normalnie tego typu wiedza powinna kosztować ze 100 tysięcy i odpowiednie przygotowanie, samo przygotowanie do tej wiedzy, już powinien to być kurs 50-15 tysięcy złotych. Tutaj ja wszystko zaokrąglam w jeden kurs. Dwa takie kursy notabene otrzymasz w pakiecie, który pokazuję i to jeszcze za pół ceny, czyli w ogóle wszystko jest w symbolicznej cenie ponad 600 zł, tak?
I możesz przejrzeć ten materiał, zobaczyć, co jest nie tak, co zmienić w swoim życiu, jak akcelerować, jakie są pozostałe 23 kroki. Pierwszy krok dzisiaj przekazuję, bo każdy powinien go znać, tak? Otaczać się takimi ludźmi, zostawić malkontentów, narzekanie, wszystko to, czego nie wychodzi, całą politykę, wszystko, co wierzysz do tej pory, jeżeli trzeba, tak? I oglądać ludzi, którzy mówią, jak zostać młodym milionerem, czy jak fajnie udało im się coś osiągnąć, wyjechać, czy jeszcze coś. Najmłodszy polski milioner. Tego szczerze mówiąc nie widziałem, bo ja nie oglądam na co dzień już takich materiałów, bo jest tyle we mnie tej siły, wiedzy i tak dalej, że może nie potrzebuję się programować na co dzień, ale w ten sposób odkrywam ciekawych różnych ludzi. Na przykład tu jest taki talk show 20 metrów kwadratowych, czyli kogoś w swojej kawalerce 20 metrów kwadratowych prowadzi wywiady z aktorami, z ciekawymi ludźmi, pokazuje różne rzeczy.
Wszystko w internecie. Wszystko w internecie, tak.
Ale ja wiem, że ty się nie znasz na programowaniu, więc
To jest ten, co prowadzi wywiad. Tutaj coś mówię o programowaniu, czyli możesz zobaczyć jedną ze 100 historii, ale historia zawsze jest taka sama. Jakiś sen, jakieś programowanie, ale nie na komputerze, tylko podświadomości swojego istnienia, tego, że można być w sukcesie, można być wygranym w życiu, tak? Do tego zachęcam z osobami, które są gotowe na kolejny krok, albo źle mówię, wróć. Słuchaj, gotowy to ty nigdy nie będziesz. Tak samo jak ja nigdy nie będę gotowy na to, żeby mieć dziecko. Nawet jak będę gotowy, to dalej nie będę gotowy, bo wszyscy, którzy mają dzieci, mówili, że nie byli gotowi, nawet jak im się wydawało, że będą gotowi. Także to pytanie, czy myślisz o tym, że kiedyś chcesz osiągnąć coś w życiu? To nie myśl kiedyś, tylko pomyśl dzisiaj, bo jak dzisiaj coś zacznie robisz, to kiedyś może się coś wydarzy. Jutro, pojutrze, za tydzień, za rok, za 3 lata, tak? To zajmuje chwilę czasu dodatkowo. Także jeżeli kiedykolwiek o tym myślałeś w przeszłości, albo myślisz o tym, że o kiedyś się tym zajmę, o kiedyś mi się uda, to kiedyś możesz zacząć teraz. I to jest decyzja, jedna decyzja w życiu, tak? Jedna decyzja w życiu. Ja namawiam do tych decyzji. Złych, dobrych, ale decyzji. To jest na pewno jedna z lepszych decyzji, którą możesz podjąć w swoim życiu. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia na kursie 24 kroki. Trzymaj się i cześć! Widzimy się wkrótce na The Switch. Pozdrawiam, hej!